Cześć! W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, dlaczego antybiotyki wymagają naszej ochrony. Przeanalizujemy ich wykorzystanie w polskich domach oraz odpowiemy na pytanie, czy zawsze są niezbędne do pokonania danej choroby? Serdecznie zapraszam Was w podróż do świata Sumamedu, Duomoxu, Augmentinu oraz innych podobnych im zabójców bakterii. Cześć! Przy mikrofonie lekarz rodzinny Marek Łabno. Witajcie w podcaście Chore Problemy. Polska znajduje się w pierwszej dziesiątce krajów OECD, jeśli chodzi o zużycie antybiotyków na ilość mieszkańców. Podczas gdy w wysoko rozwiniętych krajach korzystanie z antybiotyków systematycznie spada, w naszym kraju dzieje się dokładnie na odwrót. Jest to bardzo niebezpieczne zjawisko, które zagraża narastającą lekoopornością wśród kolejnych bakterii, czyli zjawiskiem braku wrażliwości patogenu na dany antybiotyk. Dzięki nadużywaniu antybiotyków sami trenujemy bakterie, stymulując je do wytwarzania coraz to nowszych mechanizmów obrony przed naszymi farmaceutykami. Przykładem bardzo niebezpiecznego patogenu, który powstał właśnie w taki sposób, niech będzie pałeczka zapalenia płuc New Delhi, okrzyknięta mianem superbakterii. Produkuje ona enzym metalo-beta-laktamazę, który umożliwia jej walkę nawet z najsilniejszymi dostępnymi antybiotykami, np. karbapenemami. Bakteria ta pozostaje dużym problemem na oddziałach szpitalnych. Spójrzmy na kilka liczb. Co czwarty Polak uważa, że infekcję wywołaną wirusami należy zwalczać antybiotykiem. Ponad 35% pacjentów leczących się antybiotykiem z powodu zapalenia gardła nie konsultowało się z tego powodu z lekarzem, tylko włączyło samodzielnie leczenie. Tak, zapalenie gardła jest bardzo częstym problemem zdrowotnym. Towarzyszy połowie z nas średnio raz na kwartał. 1/5 Polaków walczy z bólem gardła nawet raz w miesiącu. I to jest dobry moment, żeby bardzo wyraźnie podkreślić, że 90% infekcji gardła ma podłoże wirusowe. Antybiotyki nie działają na wirusy. Bezsensowna 7- lub 10-dniowa terapia antybiotykiem obciąża nasz przewód pokarmowy, nerki lub wątrobę w zależności od typu metabolizmu leku oraz nasz portfel. Ponadto, jeśli pacjent przyjmuje inne leki, pojawia się ryzyko interakcji lekowych. Wiadomo, czasem antybiotyk jest niezbędny. Weźmy na przykład pacjenta z nalotami na migdałkach, gorączką powyżej 38 stopni, brakiem kaszlu i powiększeniem węzłów chłonnych szyjnych przednich. Lekarz bada takiego pacjenta i korzystając ze skali Centora Mac-Isaaca ocenia prawdopodobieństwo wystąpienia u tego pacjenta anginy paciorkowcowej na wysokie. Wtedy, zgodnie ze sztuką, włącza antybiotyk na 10 dni. Jeśli lekarz nie jest pewny, czy to na pewno angina, zawsze może wykorzystać tak zwany strep test, który weryfikuje obecność paciorkowca beta-hemolizującego na migdałkach. A paciorkowiec to taka bestia, którą łatwo już pokonać na przykład fenoksymetylopenicylliną, czyli popularnym ospenem.
Zanim przejdziemy do kolejnych chorych problemów, to będę Wam bardzo wdzięczny za subskrypcję mojego kanału, jeśli uważacie takie materiały jak ten za wartościowe, oraz lajki i komentarze pod tym filmikiem. Będę czuł, że moja praca włożona w ich przygotowanie ma dla Was sens i da power do dalszego działania. Dzięki! Przeanalizujmy teraz, kiedy włączyć antybiotyk u dziecka, które ma zapalenie ucha środkowego. Pokażę Wam, że nie jest to rzecz, którą robimy odruchowo. Dziecko z zaburzeniami odporności i wadami twarzy czaszki. Dalej, dziecko z wysoką gorączką powyżej 39 stopni oraz objawami ogólnymi, wymioty, nudności i silnym bólem ucha. Potem dziecko poniżej 6 miesiąca życia z zapaleniem ucha środkowego lub gdy mamy malucha poniżej 2 lat z obustronnym zapaleniem ucha. To wszystko są sytuacje, w których od razu decydujemy się na antybiotykoterapię. Czy są infekcje dróg oddechowych, które zazwyczaj nie wymagają antybiotyku w ogóle? Jasne, chociażby klasyczne ostre podgłośniowe zapalenie krtani, które przebiega z klasycznym szczekającym kaszlem i częstą dusznością. Także zwykłe zapalenie oskrzeli, objawiające się intensywnym kaszlem i świstami nad oskrzelami, również najczęściej ma podłoże wirusowe. A wy już przecież wiecie, że żaden antybiotyk wtedy nie pomoże. No dobra, a co z zapaleniem zatok przynosowych? Bakteryjne zapalenie zatok przynosowych rozpoznajemy, gdy mamy obecne 3 z poniższych objawów. Silny ból głowy z przewagą jednej strony, ropny wyciek z nosa, zazwyczaj jednostronny, wysoka gorączka od 39 stopni Celsjusza w górę oraz nasilenie się objawów po początkowo łagodnym przebiegu choroby. Jeśli mamy spełnione te warunki, to w razie braku alergii na antybiotyki zaczniemy leczyć takiego pacjenta amoksycyliną na 10 dni. Zobaczcie jednak, ile rzeczy musi wziąć pod uwagę lekarz, oceniając wskazania do włączenia antybiotyku. To nie zawsze jest prosta decyzja, dlatego nie podejmujcie jej sami i pamiętajcie, że nadużywanie antybiotyków jest bardzo szkodliwe. Powiedzmy dwa słowa o tym, jak się zachować, jeśli jednak antybiotykoterapia jest niezbędna, aby uniknąć tworzenia oporności wśród patogenów. Przede wszystkim pamiętajmy, aby przyjmować lek tak długo, jak zalecił lekarz. Prawdopodobnie skuteczna terapia przyniesie poprawę już po około 3 dniach, jednak trzeba być cierpliwym i dokończyć przyjmowanie farmaceutyku zgodnie z planem leczenia. Jeśli terapia po 3 pełnych dniach jest nieskuteczna, a nasz stan praktycznie w ogóle się nie zmienił, jest to przesłanie dla lekarza, aby zmodyfikować leczenie. Istotna jest też sprawa probiotyków, aby uniknąć tzw. dysbiozy poantybiotykowej, czyli zachwiania równowagi flory bakteryjnej w naszym ciele. Nie tylko w przewodzie pokarmowym, ale też na przykład w drogach rodnych u pani. Popularne probiotyki, jak na przykład Dicoflor, powinniśmy brać w odstępie czasowym od antybiotyku, na przykład 2 godziny przed jego przyjęciem. Pamiętajcie, aby probiotyk przyjmować jeszcze po zakończonej terapii infekcji bakteryjnej, nawet przez kilka tygodni, a minimalny zalecany czas to kilka dni. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, chrońmy się przed nadmiernym użyciem antybiotyków, wtedy one będą chroniły skutecznie nas. Pozdrawiam serdecznie i do następnego odcinka.